Cześć, <clears throat> witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o cyklu życia komponentu. Komponent jest tworzony w aplikacji wtedy, kiedy jest wywołany konstruktor. W tym konstruktorze albo wstrzykujemy jakąś zależność, albo jej nie wstrzykujemy, jeżeli będziemy korzystać z takiej zależności w komponencie. W każdym bądź razie uruchomienie konstruktora tworzy nam komponent. Ten komponent następnie jest przez Angular dodawany do drzewa D O M i w momencie, kiedy ten komponent jest w tym drzewie D O M, to podlega on różnym zdarzeniom. Pierwszym zdarzeniem jest oczywiście dodanie go do drzewa D O M, a ostatnim usunięcie z tego drzewa, chociażby w-, poprzez przesunięcie się użytkownika do innej części aplikacji, komponent jest mm, zamykany, jest, jest niszczony. Innym przykładem mm, takiego zdarzenia, które może y, komponent w trakcie jego życia w drzewie D O M spotkać, to jest aktualizacja mm, właściwości, która y, jest właściwością wejściową, jest przekazywana z komponentu nadrzędnego. Zmienia się wartość tej właściwości i wtedy mm, następuje zdarzenie y, w życiu tego komponentu. W momencie, kiedy następują te zdarzenia w życiu komponentów, Angular daje nam możliwość uruchamiania zaczepów, gdzie możemy wprowadzić szczególną logikę, która ma się wydarzyć w tym określonym momencie. Pokażę Wam, jak to wygląda <clears throat> od strony kodu. Pierwszy zaczep, który już mamy w tej chwili, to jest ngOnInit. Jest on tworzony w momencie, kiedy mm, ten zaczep uruchamiany jest w momencie, kiedy dodawany jest komponent do drzewa D O M. I w tym miejscu e, będziemy chcieli wyświetlić informację, która została przekazana, właś-, wartość właściwości parent counter. Ona została przekazana z komponentu nadrzędnego. Komponentem nadrzędnym do child komponentu jest mm, app component. On tutaj przekazuje tą właściwość i ta właściwość to jest po prostu mm, co trzy sekundy zmieniający się licznik. I child component odbiera tą informację i w momencie dodania mm, komponentu do drzewa D O M na konsoli powinniśmy tą informację dostać. I tak jak widać, w momencie dodania do drzewa D O M wyświetlił się stan przekazany licznika i mm, informacja, że którą zapisaliśmy w konsoli. OK.
Tak jak widzicie, ten zaczep uruchomił się raz. Tylko raz w momencie, kiedy dodawany był komponent do drzewa D O M. Są zaczepy, które uruchamiają się wiele razy. I jednym z takich zaczepów jest zaczep, który nazywa się OnChanges. I OnChanges to jest takie zdarzenie, że wartość właściwości wejściowej z komponentu nadrzędnego ulega zmianie. I tą informację też możemy wychwycić. Dodajmy sobie ten zaczep. Musimy go wprowadzić tutaj po słowie implements, tak jak onInit, onChanges. I onChanges zostało zaimportowane. Dodajmy tutaj onChanges, ng onChanges, console log, tutaj piszemy onChanges, dobra. I będziemy też wyświetlać informację, która przyszła z komponentu nadrzędnego, wartość licznika. Co trzy sekundy dostajemy nową informację i tak jak widać, to, na co warto zwrócić uwagę, to że onChanges zostało, jest to zdarzenie, które zostało uruchomione jeszcze przed, przed zaczepem onInit. Czyli to jest pierwsze zdarzenie onChanges, jest to pierwsze zdarzenie, które jest uruchamiane w momencie, kiedy komponent jest dodawany do drzewa D O M. Później dopiero jest, jest to zdarzenie onInit. I tak jak widać, onChanges jest uruchamiane wielokrotnie, a onInit to jest uruchamiane zdarzenie jeden raz. Dobrze. Co możemy jeszcze tutaj z ngOnChanges, jaką informację dodatkowo wydobyć? Tutaj jeszcze napiszmy sobie void, że nie zwraca nam żadnej wartości. Możemy dodać do onChanges parametr, który changes, simple changes, i zamiast tego licznika wyświetlmy sobie ten właśnie otrzymywany parametr changes. Przejdźmy do przeglądarki.
I tak jak widzicie, teraz mamy na konsolę zwrócony obiekt i w tym obiekcie, który jest typu Simple Change, dostajemy informację, jaka była wartość poprzednia. No tutaj poprzednia była undefined, jaka jest obecna, czyli dostaliśmy w, w pierwszym rzucie dostaliśmy zero i jest to pierwsza zmiana tej właściwości, która weszła do komponentu naszego child komponentu, z komponentu nadrzędnego. W drugiej zmianie, która weszła, mamy poprzednią wartość zero, aktualną jeden i nie jest to już pierwsza zmiana. Także taką, taki, taką dodatkową informację możemy, możemy mm, wychwycić tutaj dla ngOnChanges. Mm, Może jeszcze powiem, że w momencie, kiedy komponent jest tworzony, czyli kiedy jest wywoływany konstruktor, to ten konstruktor jeszcze nie ma dostępu do, do właściwości, która jest przekazywana do komponentu z komponentu nadrzędnego. Czyli gdybyśmy chcieli tutaj dodać informację w konstruktorze, zmieńmy tutaj na konstruktor. Konstruktor, dobrze, chyba się tu literówki nigdzie nie zrobiłem. I teraz mamy nagrane. Jeszcze raz przeładujmy. I proszę, w momencie, kiedy ten komponent był tworzony, to konstruktor jeszcze nie posiadał, <clears throat> nie posiadał informacji wartości właściwości przekazanej przez mm, komponent nadrzędny. Tak? Jest tu undefined. Dopiero w momencie, kiedy mamy onInit, to ta wartość została przekazana. I tak samo w onChanges. I to tyle na dzisiaj. Nie przedłużając, dziękuję za Wasz czas i e, za Wasz czas i poświęcenie uwagi do tego odcinka. Zapraszam Was oczywiście do obejrzenia innych kolejnych mm, tematów. W kolejnych odcinkach będę kontynuował temat mm, zaczepów w cyklu życia. Będę omawiał inne zaczepy, które są również nie mniej przydatne jak ngOnChanges i ngOnInit. Cześć i do zobaczenia.